To jest ciało fizyczne. To ciało fizyczne jest super, nam służy. Co rządzi ciałem fizycznym? Naszym mentalnym stanem służy nam nasza świadomość, a ciałem fizycznym co steruje?
Układ nerwowy?
Emocje. Kiedyś usłyszałem takie sformułowanie, które dopiero zrozumiałem dużo, dużo, dużo czasu później, że mamy tylko jeden czas, prawda? To, co powiedziałeś.
Tu i teraz.
Tu i teraz. Nie ma. Przeszłości nie ma, przyszłości też nie ma. Co to znaczy, że mamy tylko tu i teraz?
Tu i teraz możemy cokolwiek zmieniać, możemy działać tak.
Ale jak? Jak możesz tu i teraz zmienić przyszłość?
Tak, i przeszłość.
Jak?
No to już jest pytanie do ciebie. <laughs>
Bo po prostu znowu, to są takie pół... Już tak, ja się nie zajmuję żadną filozofią. Ja się zajmuję technologią. Kompasy KI to też jest technologia, znaczy informacja dokładnie o tej technologii. I też wam wytłumaczę, gdzie to wszystko jest, tym wszystkim, co tu robimy. Więc jeszcze raz, co to znaczy, że jesteśmy tu i teraz? Mamy być. Mamy być uważni, super, ekstra. Dlaczego? Po co? Za ile osób jesteście odpowiedzialni?
Osób?
Tak.
Chyba za siebie.
Za siebie.
Za dzieci jesteście odpowiedzialni?
To zależy, w jakim są wieku.
W jakimś stopniu.
Dobra, za dzieci, które mają 3 lata, jesteście odpowiedzialni. 5 lat jesteście odpowiedzialni. 7 lat jesteście odpowiedzialni. 10 lat, ok.
Coraz mniej.
15? Gdzie jest ta granica? My jesteśmy odpowiedzialni za jedną osobę tylko. Za siebie. O inne rzeczy trzeba się troszczyć. Nie martwić, bo martwić trzeba o martwych. Słowa są bardzo ważne. Tylko troszczyć. Dbać. Pielęgnować. I dokładnie to robimy z dziećmi. My nie jesteśmy odpowiedzialni za dzieci, bo to najczęściej słyszę właśnie od matek. Nie, no jestem odpowiedzialna za dzieci. Mam dwójkę dzieci, jestem za nie bardzo odpowiedzialna. Ekstra. Najeść się za nie? Czy jesteśmy w stanie najeść <laughs> się za dzieci? Czy jak weźmiemy nawet łyżeczkę, włożymy mu do buzi, to zagwarantujemy, że to weźmie i połknie? No możemy na niego nakrzyczeć, tak? Ale on to robi świadomie, czy ona to robi świadomie. Jesteśmy odpowiedzialni za jedną osobę, za siebie. Wszystko, co nas otacza, wszystkie sytuacje, które nas się zdarzają, nasza cała rzeczywistość to jest nasza tylko i wyłącznie ocena danej sytuacji. Ten mazak jest dobry czy zły?
Co się okaże.
Neutralny.
A jak ciebie wrzucę, to będzie dobry czy zły? Ja będę wtedy dobry czy zły?
Zależy, czy trafi.
Zależy, co trafię. <laughs>
Zależy od naszej intencji.
Od naszej interpretacji, nie intencji.
Czy chcemy rzucić, żeby podać, bo jest komuś potrzebny, czy chcemy go skaleczyć?
Czy chcemy właśnie. Już, zobaczcie, już mamy dwa różne punkty widzenia. Neutralny, trzeci punkt widzenia. Gosia, dobry czy zły? Jak ciebie rzucę?
Nie wiem.
Nie wiesz, dobra. Adrian, dobry czy zły? Czwarty punkt widzenia chciałem zauważyć, dobra? Zobaczcie, cztery osoby, cztery punkty widzenia. To, czy to jest dobre, czy złe, zależy tylko i wyłącznie od naszej interpretacji, od niczego innego. Jak każda sytuacja, która nas spotyka. Gwarantuję wam, każda.
Z każdej możemy wziąć dobre strony, bo to jest nasza świadomość, czy chcemy.
Nie ma dobrej i złej strony.
No tak.
No nie można powiedzieć w tym momencie, czy to jest coś dobrego, czy złego.
Właśnie. To jest tylko i wyłącznie nasza interpretacja tej sytuacji. Wiecie co? Był kryzys. Tam, nie pamiętam, w którym w ostatnim roku był kryzys. Ludzie potracili wszystko. Wszystko. Naprawdę. Tak? Ogólnie była tragedia dla ludzi. Natomiast kilka ludzi się z kryzysu się cieszy. Bo kryzys to jest wyprzedaż. Jeżeli wcześniej mieli odłożone pieniądze, to można było na przykład kupić akcje spółki za 20% wartości spółki. Zarobili na tym bardzo duże pieniądze. Nie pamiętam, który to, czy Warren Buffett, czy Bill Gates, po jednym z kryzysów oddał pół swojego majątku na cele dobroczynne. Gigantyczne pieniądze. Wiecie dlaczego? Bo miał te pieniądze. W kryzysie, kiedy wszystko spadło, zainwestował w spółki, w akcje różnego typu i po kryzysie, jak to się odbiło, to jego majątek się podwoił. Więc tak naprawdę <laughs> to pół majątku bez straty na swoich pieniądzach. To kryzys jest dobry czy zły? Czy to nas nie wzmaga trochę kreatywności, taki kryzys? Trzeba spojrzeć na to. Z jednej strony patrzymy na to, co rzeczywiście nas spotyka.
No do zmiany punktu widzenia nas też to trochę zmusza.
Właśnie. To znowu, zmiana punktu widzenia jest dobra czy zła? No i w życiu, tak jak powiedziałem, trzeba czasami wszystko stracić, bo to daje nam nowy punkt wyjścia. Nie można jakby stworzyć czegoś nowego. Dobra, nie można nalać do szklanki, która jest pełna czegoś nowego. Musicie najpierw wylać. Jeżeli w szklance już macie stałą, zatęchną wodę, no to nie nalejcie do niej czystej wody. Nalejcie czystą wodę, to ona się tam trochę wymiesza, tak? Ale nadal to będzie ta sama brudna woda niestety. Musielibyście tam wlać nie wiadomo ile, ale zostawmy tą sytuację. <laughs> Dobra? Musicie najpierw tą szklankę wylać i do niej wlać czystą wodę, żeby to ona miała sens. Dlatego zanim przyjdzie coś nowego, bardzo często stare musi odejść. Dlatego ta strata jest niezbędna w życiu. Natomiast do nas należy interpretacja, jak tą stratę potraktujemy. Czy potraktujemy jako tragedię, że w ogóle załamiemy się,
Czy jako motywacja?
Czy jako coś, co nam da napęd do działania? Stwierdzimy, kurde, jej. I tutaj dochodzimy do tej chwili obecnej. Nad czym mamy wpływ? Wracamy do teraz naszego. Na co mamy wpływ? Na jedną rzecz tylko. Na nasze emocje. To one sterują naszym ciałem. To one wytwarzają chemię. Mhm. Jak idziemy w ciemnym pokoju, tak, to jaką wytwarzamy chemię, gdzie nic nie widzimy. Każdy cień nas po prostu przeraża. Każdy cień nas przeraża. I to my sami wytwarzamy ten strach w sobie. I usłyszałem kiedyś, że teraz to są te 3 sekundy. Tyle trwa chwila obecna. 3 sekundy to jest ten czas, kiedy emocje, które tworzą się tutaj w podbrzuszu, związki chemiczne, przechodzą w górę i zalewają na mózg. I to się tworzy w każdej sekundzie waszego życia, czy to chcecie, czy nie, zawsze coś czujecie, to cały czas zalewa wasz mózg, tylko jak to są silne emocje, to jesteście tego świadomi, bo wtedy to do was dociera, jak czujecie coś konkretnego. Nawet teraz jak czujecie, to jest, coś czujecie, zaciekawienie, spokój i tak dalej, i tak dalej.